Młody 13-letni chłopak uważany za geniusza, niejaki Max Loughan, nie jest zwykłym dzieckiem. Jest on powszechnie znany jako tzw. wynalazca urządzenia do produkcji darmowej energii. Mowa tu oczywiście o niewielkim kolektorze energetycznym, który swoją pomysłowością zadziwił setki tysięcy ludzi. Teraz jednak wypowiedział się w dziedzinie fizyki kwantowej, twierdząc, że tzw. efekt Mandeli to dowód na to, że na skutek działalności Wielkiego Zderzacza Hadronów nasz wszechświat implodował podczas któregoś z eksperymentów, a teraz żyjemy w alternatywnym, najbardziej zbliżonym do niego. Jeśli wierzyć słowom 13-letniego geniusza, organizacja CERN, gdzie znajduje się Wielki Zderzacz Hadronów, zniszczyła świat w którymś z ostatnich eksperymentów. Doprowadziło to do tego, że żyjemy obecnie w sąsiednim, równoległym wszechświecie. Zdaniem Maxa, dowodem na to, że do tego doszło, jest słynny efekt Mandeli. Zjawisko to jest związane z tak zwaną pamięcią zbiorową. Zdarza się, że bardzo wiele osób pamięta pewne wydarzenia nie tak samo, jak twierdzi oficjalna historia. Potem ludzie przysięgają, że widzieli pewne rzeczy na własne oczy albo uczyli się o nich w szkołach i na uniwersytetach. Niesamowite w tym jest to, że te same zbieżne relacje podają niekiedy jednocześnie setki osób. Nazwa tego dziwacznego zjawiska, czyli efektu Mandeli, pojawiła się na dobre właśnie po śmierci Nelsona Mandeli w 2013 roku, kiedy to setki tysięcy ludzi pisało w internecie, że pamiętają śmierć Nelsona Mandeli w latach 80. XX wieku w więzieniu w Republice Południowej Afryki. Bardzo wiele osób uważa, że padło czemuś w rodzaju oszustwa, gdy nagle Nelson Mandela znowu umarł, ale już w 2013 roku. Psychologowie nie byli w stanie stwierdzić, skąd nagle u tylu ludzi w różnych obszarach geograficznych pojawiły się niemal takie same szczegółowe wspomnienia. Wykluczając zbiorowe szaleństwo, to właśnie wtedy po raz pierwszy pojawiło się wyjaśnienie, wedle którego te fałszywe wspomnienia to skutek jakiegoś zjawiska na poziomie kwantowym. Na przykład wspomnianego przez Maxa przeskoku do innego wszechświata. Zakłada się, że w tym alternatywnym wszechświecie Mandela zmarł jeszcze w XX wieku i na całym świecie grano na jego cześć serię koncertów charytatywnych. Biorąc pod uwagę, że Wielki Zderzacz Hadronów jest największym sztucznym źródłem promieniowania elektromagnetycznego, nietrudno jest sobie wyobrazić, że Europejska Organizacja Badań Jądrowych stała się pierwszym podejrzanym. Zresztą nie tylko 13-letni geniusze, ale też słynny fizyk Stephen Hawking już dawno ostrzegał naukowców, że dążenie do podnoszenia energii zderzeń w LHC może doprowadzić do katastrofy. Jego zdaniem eksperymenty z bozonem Higgsa mogą się źle skończyć i nawet nie zauważymy, gdy nasz wszechświat przestanie nagle istnieć. W związku z tym hipoteza, że mogło dojść do jakiegoś przeskoku między alternatywnymi wszechświatami, to nie tylko śmiała teoria rzekomo genialnego nastolatka, tylko realne ryzyko ingerowania w obszary natury, o których nadal niewiele wiemy.